Czy wy znacie Mikołaja? Czy wy znacie Mikołaja? Znasz go ty i znam go ja. Znasz go ty i znam go ja. Czy słyszycie Mikołaja? Czy słyszycie Mikołaja? On dzwoneczki w saniach ma. On dzwoneczki w saniach ma.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, wszystkich mieszkańców gminy Miłoradz, powiatu malborskiego i wszystkich, którzy przybyli dzisiaj do nas na jubileuszowe, 10. już spotkanie świąteczne w gminie Miłoradz. Piękne okoliczności przyrody i taka nawet ciepła atmosfera. Można byłoby się pomylić i powiedzieć wesołego aleluja, ale nie. Wesołych, pogodnych, radosnych i szczęśliwych świąt życzę wszystkim bardzo serdecznie z Miłoradza.
Świąteczne spotkanie mieszkańców to już tradycja od 10 lat w gminie Miłoradz. Zapraszamy mieszkańców na kilkanaście dni przed świętami Bożego Narodzenia do wspólnego świętowania. Są wystawcy, którzy prezentują swoje rękodzieło artystyczne, są nasi goście, którzy sprzedają paczki świąteczne. No i oczywiście do tego fantastyczny program świąteczny przygotowany przez uczniów placówek oświatowych z terenu gminy Miłoradz przez sekcję artystyczną Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu. No i oczywiście moc atrakcji, darmowych atrakcji dzięki wsparciu naszych sponsorów. Karuzela wenecka, lodowa kula, w której święty Mikołaj czeka na listy od Dzieci spragnionych bożonarodzeniowych prezentów. Mamy oczywiście również darmowy poczęstunek. Częstujemy dzisiaj barszczem, gorącą czekoladą. Jest razem z nami także Fundacja Strefa Mocy, która przygotowała masę świątecznych pierników, fontannę czekoladową i mnóstwo innych wspaniałych atrakcji, które czeka na mieszkańców gminy Miłoradz. No ale za naszymi plecami widać, że nie tylko mieszkańcy gminy Miłoradz są dzisiaj razem z nami. Już od wielu lat zarówno mieszkańcy Malborka, jak i okolicznych gmin wiejskich przybywają tutaj do nas, aby bawić się razem z nami, aby poczuć magię nadchodzących świąt, z czego niezmiernie się cieszymy. Mam nadzieję, że dzisiaj wszyscy w gminie Miłoradz poczują dobry klimat.
Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biała śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Wesołych świąt życzymy, wesołych świąt, więc podaj dłoń, światełka zapalimy. Wesołych świąt życzymy wam, wesołych świąt życzymy, wesołych świąt, niech niesie to ulegę za zimę.
Pana, może dzięki temu nadal zimowy czar, który każdy z nas pamięta, grudniowy czas i białe święta niech pada. Może dzięki temu nadal zimowy czar, który każdy z nas pamięta, grudniowy czas i białe święta zna.
Z tego miejsca pragnę również bardzo gorąco i serdecznie podziękować naszym sponsorom, bez których z pewnością organizacja tego typu eventu byłaby niemożliwa. Dziękujemy firmie Poleenergia S.A., która dzisiaj gości razem z nami tutaj w Miłoradzu, ale również naszym partnerom, firmie WPD, która inwestuje w odnawialne źródła energii i planuje nowe inwestycje na terenie Żuław i gminy Miłoradz. Również bardzo gorąco i serdecznie chciałbym podziękować wszystkim tym sponsorom, którzy wsparli nas finansowo i logistycznie, w tym gospodarstwo Polchos, RSP Wolność, a także nasi przyjaciele, czyli Malborskie Światłowody.